Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 13 lipca 2023 roku. I co, dzisiaj mamy plażowy brutus za 1300, wraz tutaj z takim kilofem, plażowa Julka za 1200, plażowy Francuz za 500, przypływ za 700, zestaw plażowy brutus i Julka za 2200, agent muciek za 1200, jałówkomłot za 500, zestaw pierzasta zguba za 2300, pierzasta zguba za 1500, tnące skrzydło za 800, wyjący kruk za 1200, samum za 1200, jatagan za 1200, chrono za 400, emblemat za 500, zestaw ponadczasowe piaski za 2000, chwytacz za 800, limonia za 1200, zabójcze obciążenie za 500, śmigłowiec współosiowy za 1200, nieustające dabowanie za 500, dmij w róg za 200, tron dziedzictwo nadal w sklepie, letni ulubieńcy nadal w sklepie. I nie mam już dzisiaj WR, także co, jeśli sklepik Wam się podoba, to pamiętajcie, sub zony, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z Wami żegnam, siemneczko.